Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, dwa B Rally, Team Promotion Marketing i P R Sportowy, portal w w w kropka wyścigi górskie kropka p l.
Minut spotykamy się pod sceną.
Marcin, no fenomenalny wynik. Wszyscy mówią, że jesteś drugim killerem.
Pastor widać tu obok kościoła.
No, miło mi to słyszeć. Auto, auto pozwoliło, więc robiłem dobre czasy. Mam nadzieję, że jutro będzie jeszcze szybciej, bo do końca się jeszcze z tym samochodem nie dogadałem, jest, jest bardzo szybkie. No i trzeba się przestawić, jednak, jednak przejście z, z dwustukonnego Clio do sześćset, sześciuset pięćdziesięciokonnego Evo jest troszeczkę dużą zmianą. E, więc mam nadzieję, że jutro będzie przynajmniej tak samo, a mam nadzieję, że lepiej.
Marcin, w tym sukcesie pomogły ci chyba te kilometry, które zrobiłeś w tym sezonie w Renault Clio Cup.
Myślę, że tak. No, myślę, że na pewno tam, tam robi naprawdę sporo kilometrów. E, w tym roku już pięć weekendów wyścigowych, więc kilka tysięcy kilometrów na torze zrobionych. Myślę, że to, to coś dało i mam nadzieję, że dalej będzie dawać i będę się poprawiał.
Marcin, dzisiaj wszystkie podjazdy treningowe i wyścigowe dla ciebie. I rekord trasy jeszcze nowy.
No tak, bardzo się cieszę. No cóż mogę powiedzieć, wyszło, wyszło super. Liczę, że jutro będzie tak samo.
Czy to jest zapowiedź przyszłorocznych startów w tym samochodzie i walki o tytuł mistrza Polski?
Eee, szczerze wątpię, ale no zobaczymy. W motorsporcie jest wszystko możliwe. Co będzie za rok? Nie wiem.